Muzykat. Muzykalnie dla dzieci. Dzień dobry. Mam dla Was dzisiaj muzyczną zagadkę. Posłuchajcie pewnej melodii. Czy rozpoznaliście instrument? Tak, to był fortepian. A teraz posłuchajcie uważnie raz jeszcze. I po wysłuchaniu całego fragmentu spróbujcie powiedzieć, co uległo zmianie. Uwaga, słuchamy. Tak, macie rację. Pojawił się drugi głos. A tym drugim głosem był instrument, który nazywa się wibrafon. To co? Słuchamy dalej i sprawdzamy, czy coś się zmieni. Uwaga! Tak, dołączył kolejny, trzeci już głos, grany na... grany na kontrabasie. Teraz posłuchamy po raz ostatni. Domyślacie się pewnie, że tym razem dołączy czwarty głos. Ten czwarty głos będzie grany na fagocie, a fagot brzmi tak. Ha, tylko tym razem czwarty głos nie pojawi się od samego początku. Pojawi się w trakcie melodii. Chciałabym, żebyście, kiedy tylko usłyszycie wejście fagotu, klasnęli głośno w dłonie. To do dzieła.
To wszystko na dziś. Do usłyszenia już wkrótce.